Dzień dobry moi mili, dobry wieczór. Witam Was w kolejnym filmie. No film o czym mógłby być innym? No musiała być Włoszczyzna. <laughs> Jak nie Ameryka, to Włoszczyzna. Natomiast y, film y, też dosyć szczególny z uwagi na to, że jest to pierwszy Team Transport w mojej kolekcji. Jako że do tej pory, pomimo mojego uwielbienia do Ameryki, nie porwało mi nic na tyle, żeby, <clears throat> żeby gdzieś tam dokonać zakupu, zakupu zestawu Team Transport. Natomiast tak pierwszy sneak peek pojawił się tego zestawu, który widzicie w tym momencie na ekranach, no to stwierdziłem, że po prostu chociażby skały drżały, muszę go mieć. I tak jak zapowiedziałem <laughs> przy komentarzu, w komentarzu pod filmem Trumira, że kupię dwa Team Transporty, jeden otworzę, drugi zostanie zamknięty, tak też uczyniłem. Ja jeszcze oczywiście będę się tam czaił na zestaw z Mercedesem, z Ren, z Ren Transporterem i trzysta S L. Natomiast dzisiaj zrobimy sobie właśnie tą, tą rewizję, te, te przyjrzymy się, jak ten zestaw wygląda. Zanim przejdziemy oczywiście do dalszej części filmu, ja Was zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału, do lajkowania, komentowania, udostępniania i tak dalej, i tak dalej. Również zapraszam Was do zapoznania się z innymi treściami. Jest tego sporo, jak doskonale wiecie. Więc jeżeli jesteście nowymi, <clears throat> nowymi osobami na, na kanale, świeżymi, no to naprawdę będziecie mieli na pewno co, co obejrzeć. Zapraszam Was również oczywiście do, subskry-, do subskrypcji, do dołączenia na serwer Discord. <clears throat> Przepraszam. Sporo się dzieje, łowcy Hot Wheels. Dużo ciekawych kanałów, dużo ciekawych osób. Link standardowo, słuchajcie, w opisie. No i co? Nie będę tutaj chyba dłużej ciągnął. Przechodzimy do konkretów. I słuchajcie, co wchodzi w skład zestawu? W skład zestawu wchodzi oczywiście Fiat sześćset czterdzieści dwa Bartoletti. Taki transporter przecudowny. Za chwilę oczywiście wyjmiemy, ocenimy. E, mamy tutaj również legendarne Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O. Chyba nie muszę przedstawiać osobom obeznanym w temacie. Tym, którzy zaczynają, powiedzmy, swoją przygodę. No, jest to legenda wyścigów e, zarówno długodystansowych, jak i, e, jak i jeszcze takich drogowych, powiedzmy, serii. E, no, chyba jeden z najdroższych samochodów na świecie. E, najbardziej udokumentowana historia, jeden z najbardziej udokumentowanych modeli pod względem historycznym. Ferrari ma cały spis łącznie z czasami, jakie osiągnął i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo co, gdzie, jaki egzemplarz trafił, jaki numer nadwozia trafił, ile razy był odbudowany, także słuchajcie, naprawdę Szalenie ciekawy, ciekawy temat. Ja te modele zakupiłem oczywiście w jednym ze znanych Wam sklepów Korop. No i niestety pakowanie było dosyć słabe. Jeden zestaw jest uszkodzony, a drugi jest dosyć mocno wygięty, jak widzicie. Natomiast powiedzmy wygięcie gdzieś tam będzie dla mnie wybaczalne. Ale niestety już tutaj będę musiał go otworzyć. No Bogu dzięki, że nic się takiego strasznego nie stało. No ale jak ktoś zwraca uwagę na, e, na stan karty, no to faktycznie mógłby się delikatnie wkurzyć. Przejdziemy do otwierania. I powiem Wam tak prywatnie, że no mówię, no gdzieś tam te team, team transporty nigdy nie były w wyjątkowym mm, kręgu mojego zainteresowania. Nigdy gdzieś tam nie zwracałem uwagi jakiejś wybitnej na, na team transporty. Mm. Mocno się biłem czasami z Amerykańcami, bo faktycznie te zestawy e, dragowe były dosyć, dosyć sympatyczne, natomiast no gdzieś tam odstraszały mnie wizje, mm, wizje tych, e, tych transporterów. One nigdy jakoś mocno mnie nie porywały. Też ja mam trochę korbę na punkcie tych historycznych odwołań wszelkiej maści. Powiem Wam szczerze, że e, no, lubię jednak, jak coś jest bardziej, mm, bardziej realne, bardziej takie <clears throat> związane przynajmniej z, z tym, co, co się działo na torach wyścigowych całego świata w realu. Nawet jeżeli jest to luźne nawiązanie oczywiście grafiką, jeżeli jest to luźna wariacja na temat danego modelu, danego egzemplarza, ale jednak fajnie, jak jest to odwołanie. No ja mówię tutaj pod tym względem jestem trochę spaczony. No i faktycznie takich zestawów było dosyć mało. Nie chcę was okłamać, ale, ale takim pierwszym, który mocno zwrócił moją uwagę, był właśnie ten, ten zestaw Mercedesa z, trans- z Transporterem słynnym niebieskim i Mercedesem trzysta S L. Eee, jeszcze fajnie, fajna wariacja mogłaby wyjść, gdyby dorzucili jej starego S L R-a Stirlinga Mossa. No ale wiem, że to raczej nie nastąpi. <laughs> Zbyt prędko przynajmniej. Kurczę, żebym tutaj nie uszkodził, to jest podwójny plastik chyba z tego, co mi pamięć nie myli. Kartę gdzieś tam wykorzystam jeszcze. Może do, do gablotki, jak będę, jak będę e, eksponował sobie. Już powoli zaczynam też przygotowywania do eksponowania modeli. Jeszcze długa droga przede mną, ale słuchajcie, powoli się za to zabieram. Mamy otwarty model. Ręce troszkę mi się trzęsą, ale Wygląda to obiecująco. Już tak przy odpakowywaniu się, no to dosyć mocno czaiłem. Przy odpakowaniu oczywiście paczki się dosyć mocno czaiłem, przyglądałem. I powiem wam szczerze, że no tutaj raczej mnie to nie, nie powinno zawieść pod względem jakościowym. Jak na Hot Wheels oczywiście. Pod względem modelarskim oczywiście wiele osób um, będzie miało różne zarzuty. Ja tak spojrzałem, jest y, oczywiście, e, oczywiście wysuwany najazd. Jest wysuwany najazd. Troszeczkę dupka wystaje, ale, ale pasuje. E, zakładam, że to nie jest pierwsze, e, pierwsze historyczne Ferrari, jakie się pojawi <clears throat> w Hot Wheelsie. I, i będzie można to fajnie wykorzystać. Zacznijmy sobie od G T O. E, od G T O sobie zacznijmy z tego względu, że w sumie będzie mi łatwiej operować. Nad Fiatem, do Fiata wrócimy. Fiat będzie też bardzo ciekawym, ciekawym, e, ciekawym modelem. I tak, ja już na pierwszy rzut oka, słuchajcie, tak trochę spoglądam, e, spoglądam z, za kurtyna, jak to się mówi. Ja się tak przyglądam i widzę, że ten cast jakościowo, ogólnie odlewowo jest naprawdę bardzo przyzwoity. Nie widzę takich większych fuck-upów. Bardzo przyjemnie zdetalizowane również, jak widzicie, wszelkie skrzela, wszelkie przetłoczenia. Duża detalizacja, jeżeli chodzi o cast, również w postaci spinek, zaczepów wszelkiego typu. Zwróćcie uwagę również na, na wnętrze. Jest tutaj ta charakterystyczna, tapicerowana część podszybia tylnego, jakby to określić. Może w ten sposób. Są zamki, jest wlew. Szkoda, że ten wlew jest tylko tak na srebro nawozięty, a nie w chromie. No już tak się czepiam. Ładnie zdetalizowane końcówki. Eee, wystają tak jak w rasowym, w oryginale można powiedzieć. Punkty, eee, punkty podnoszenia, o ile pamięć nie myli. Płyta bardzo prosta. Tutaj troszeczkę byłbym zawiedziony normalnie i tutaj w sumie też, ale z drugiej strony zastanawiam się, co by można było tutaj mocniej ugryźć. Jednak jeżeli chodzi o Ferrari, no to La Ferrari tą płytą e, miażdży wszystko. No i fajnie, że mamy tutaj te kółka z tym wzorem e, takim troszeczkę imitującym, słuchajcie, center capa, którego się nabijało ołowianym młotkiem. Tak jak w oryginale, słuchajcie. Bieżnikowane opony, ja w ogóle jestem fanem tego historycznego bieżnika, bardzo dużym. Mamy sporą detalizację również pod względem przodu, czyli wloty, mocno zaakcentowany znaczek Ferrari. Znaczek Ferrari jest w ogóle odlany, jak widzicie. No tutaj chapeau bas, fajnie, że zostało to zrobione. Największy minus: lampy. Lampy są no, tragiczne, no co tu dużo mówić. Jednak to tampo nie, nie przystoi, powiedzmy, w tym, w tym modelu i psuje tak naprawdę cały efekt. Fajnie, że oczywiście wycieraczki są odlane razem z szybą. Mamy sporą detalizację, jeżeli chodzi o, o deskę, że tutaj widać podstawowe przetłoczenia. Mamy charakterystyczne przesuwne szyby boczne, sportowe. Jest oczywiście tampo z pasem, numer. Uważam, że słuchajcie, naprawdę jak na premiumkę jest więcej niż odpowiednio. Niewiele trzeba tutaj do ideału. No i tampo jeszcze tutaj, o, doskonale widać. To będzie widać przy innym ujęciu. Słuchajcie, czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę, że ten model ma ubytek lakierniczy, czy to jest maźnięte farbą? Chyba maźnięte farbą. Tak. Jest maźnięte farbą, już się wystraszyłem, słuchajcie, że pod paznokciem tego nie czuję. Nie upadł, nigdzie nie, nie został dotknięty. Kurczę, słabiutko. Zmienimy w tym momencie perspektywę, przyjrzymy się trochę bliżej. Tutaj lepiej będzie widać tą czerwień wyścigową charakterystyczną dla Ferrari. Ja tak zajrzę jeszcze fotele, charakterystyczne fotele wyścigowe. Nie ma klatki. Tutaj klatek nie było. Za bardzo. I słuchajcie, naleśnik pozostał w niezmienionej formie. I tutaj to, o czym mówiłem, czyli ten siatek, jakby to określić, jest dosyć mocno, no razi mnie to po prostu niesamowicie. <laughs> Jest mocno rozpikselowany. Można by było to zrobić lepiej. Tutaj mam wrażenie, że miałem wrażenie, że to jest misprint, ale nie, to tak, to jest chyba celowy zabieg. Tak to powinno według Mattela wyglądać. I same kalki, słuchajcie, z numerami tak mocno mnie nie gryzą. Same tampo nawet halogenów byłoby dla mnie akceptowalne, ale te lampy po prostu psują cały efekt. Kurczę, no można byłoby to rozegrać w, tak jak w przypadku maina dziewięćset jedenaście, czyli zrobić po prostu odlew razem z szybą. Byłoby już fantastycznie. Nikt by nic nie zarzucił. Nawet wrzucić tą szybę i puścić tampo. Rozpikselowane mogłoby być, natomiast szyba by to zniwelowała technicznie rzecz biorąc. Jakościowo sam kas jest, no tutaj nie ma się czego czepnąć. Ta forma widać, że jest dosyć świeża.
Jest świeża, przepraszam. Nie ma tutaj wybitnego fuck-upu jakościowego, niedoszlifowań, misprintów. No nie jest źle, natomiast no tutaj to maźnięcie mnie strasznie denerwuje. W ogóle wygląda jak chips zalany, zalany bezbarwnym, słuchajcie. Takie odnoszę wrażenie, bo on się świeci, jak byłby zalany bezbarwnym i jest gładziutki, więc, więc tak, ja się jeszcze przyjrzę później temu. No i jak to ocenić? Tak jeszcze, a właśnie, najważniejsza rzecz, proporcja. Długi front, krótki tył, typowe Ferrari wyścigowe. Nie będę latał z suwmiarką, natomiast no nie jest to karykaturalny cast. Moim zdaniem jest to wszystko w miarę odpowiednie, w miarę się trzyma kupy, chociaż odnoszę wrażenie, że może kapkę przywąski, ale nie jest źle. Fajny jest w ogóle tył, jest bardzo dobrze zdetalizowany. Mam oczywiście blaszkę i powiem wam szczerze, że nawet tutaj tej, ta pikselizacja powiedzmy nie jest gdzieś tam widoczna, ale tak mocno nie gryzie jak ten front. Sumarycznie w skali Hot Wheelsowej, kurczę, chyba siódemkę będą. No, siedem, siedem i pół. Eee, czy się zawiodłem? No trochę tak, ale, ale nie wybitnie. <laughs> Powiedzmy, przy tej cenie już, już człowiek czegoś oczekuje. Eee, bardziej powiem wam szczerze, że znaczy już widziałem na zdjęciach, czego się spodziewać po tym froncie, natomiast nie, nie myślałem, że aż tak będzie to gryzło mnie na żywo. Tył jest fantastyczny. Bardzo fajnie oddany kolor, duża ilość detalizacji, jeżeli chodzi o sam odlew i pod tym względem nie ma czego zarzucić. Fantastyczny dobór kół. Dobra, siedem i pół damy. Już nie, żebym nie wyszedł na malkontenta. <laughs> siedem i pół, uczciwie. Jednak to tampo słabiutko. Lecimy z Fiatem. No i słuchajcie, Landara, <clears throat> Fiacisko. Jak widzicie, bardzo duża ilość, ilość detali. Fantastycznie mm, odwzorowany. Oczywiście on, ktoś, czytałem komentarz, że twierdzi, że ten model jest oczywiście mm, źle zeskalowany i tak dalej. Pamiętajmy, że to jest Hot Wheels i nie, dopóki trzyma to w miarę proporcji, nie powinniśmy się tego czepiać. Naprawdę jest tutaj potężna ilość tej, tej detalizacji i wcale mnie nie dziwi, słuchajcie, że mm, powiedzmy minimalnie mogą być podniesione ceny tego kasu ze względu na, <laughs> na tego Fiata. I wcale to nie wynika z, z licencji Ferrari i hype'u. Nie, absolutnie, słuchajcie, na pewno. Mhm. <laughs> <laughs> Nie, śmiechem żartem, ale naprawdę ten, ten cast to kawał dobrej roboty, fantastycznej roboty. Spójrzcie, ile tutaj jest tych wszystkich skrzyneczek, tych wszystkich uchwytów, tych przetłoczeń. Nie mamy tutaj nadlewek. Mamy fajne szparunki, mocno zarysowane, drabinki, rolki, cięgła, wysuwy, ryfle. W ogóle ten ryfel u góry jest oczywiście metalowy. Mamy tutaj obrysówkę. No, jest tak jak to, czego powinniśmy oczekiwać tak naprawdę od Team Transportu, powiem szczerze, od tego transportera. Jest dobrze wykonany. Owszem, jest ta pikselizacja, ale powiem szczerze, że ona mniej mi gryzie niż w przypadku tego Ferrari. Wiadomo, że wynika to z wielkości tych, tych lamp, ale jestem tutaj skłonny więcej wybaczyć niż w przypadku tego Ferrari. W ogóle, jak widzicie, model jest skręcany. Mamy z tyłu trzy śruby. Dwie śruby i, i, i jedną z przodu, przepraszam, łącznie trzy śruby. Mamy no, standardowe, powiedzmy, koła, grubą stalówę. Tam poboczne jest bardzo proste w ogóle, słuchajcie, ja nie widzę tutaj jakiegoś mocnego przesunięcia, jest to bardzo ładnie z, z położone, jest równo położone. W obu egzemplarzach notabene, tak się przyjrzałem jeszcze. No, ideał, powiem szczerze, jeżeli chodzi o, o transportery, moim skromnym zdaniem. Jest zachowany ten motyw epoki. W ogóle jakby, gdyby wrzucić jakieś starsze opakowanie, to tak powinna się prezentować oldschoolowa zabawka, powiem szczerze. I wygląda to dla mnie naprawdę jak milion dolarów. Ktoś zarzuci za chwilę, że no tutaj jest bardzo słabo położony lakier, no bo morka aż tutaj bije po oczach. Pamiętajcie, że ciężarówki są malowane troszeczkę inaczej i to też dodaje takiego sznytu <laughs> takiego sznytu mm, samochodu roboczego, powiem szczerze, i, i nie gryzi mnie to. Wręcz powiem szczerze, dla mnie dodaje to potężnego uroku. Fajnie, że mamy tutaj również um, zarysowany zderzak. Zderzak jest oczywiście bardzo ładnie odlany, równiutki, dobrze spasowany. Um, Mamy również, jak widzicie, zbiorniki, mamy skrzynię biegów. Ta płyta jest prosta, ale no, tu, tu więcej nie trzeba, powiem szczerze, w tym modelu. Dla mnie pod względem, mówię, całokształtu e, totalne sztosiwo. Zajrzymy jeszcze do środka pod innym kątem. I tak, moi drodzy, wnętrze jest oczywiście no, Hot Wheelsowe. <laughs> Tak bym to określił. E, natomiast e, ma to tutaj, kurczę, swój urok. No mówię, no dla mnie w tym, w tym akurat modelu to, to jakoś wybitnie pasuje. Decha w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych jak wyglądały ciężarówki, więc tutaj nie powinno was to razić. Natomiast no jest to, co powinno być. No, jakaś Kierownica wiadomo, że mogła być lepiej wykonana. Fotele są troszeczkę karykaturalne, natomiast jest zachowany podstawowy element standardowy dla wozów roboczych z tego okresu, z tak zwanym motywem C O E. Nie wiem, czy wiecie, co to oznacza. Jest to Cab Over Engine, czyli motyw właśnie taki, że mamy kabinę na silniku i tak jest to tutaj rozwiązane, że mamy tą bułę taką charakterystyczną w środku. Naprawdę jestem z tego modelu szalenie, szalenie zadowolony, słuchajcie. Pod względem jakościowym, nawet jak na Hot Wheelsa i, i, i pomimo pewnych ułomności uważam, że jest to idealny model e, ciężarówki pod względem jakościowym i pod względem takiego uroku wykonania, o może w ten sposób. Minus raczej drobny za to wnętrze, ale absolutnie nie dyskwalifikuje go. Jeszcze zrobię tutaj Wam taki najazd na, na detale. Naprawdę fajny. I absolutnie nie uważam, że, że czegoś tutaj brakuje. Mówię, nawet to tampo mnie nie gryzie aż tak mocno jak w przypadku, jak w przypadku tego G T O. Jest uroczy. Jest naprawdę uroczy. No i słuchajcie, jak ocenić ten model? Szczerze powiem Wam, że um, oczywiście mówimy tutaj o skali Hot Wheelsowej. E, daję dziewiątkę. Troszeczkę jednak to ta kierownica tak no, no gryzie. E, no i do ideału mogło już być tutaj wszystko oczywiście w pełni metalowe. Dobra, dziewięć i pół. <laughs> Czepiam się na siłę. No ale na dziesiątkę trzeba mocno zasłużyć chyba u mnie. Fantastyczny model, absolutnie. Jeżeli lubicie ciężkie wozy, wozy transportowe, no to w Hot Wheelsie moim zdaniem chyba lepszego, lepszego nie znajdziecie. No chyba że Ren Transporter od Mercedesa ym, mnie rozczaruje, no to też będzie wysoko, wysoko w rankingu tych samochodów roboczych. No i słuchajcie, słowo na koniec podsumowania. Jak oceniam całokształt? Pod względem doboru samochodów dziesięć na dziesięć. To w ogóle nikt się tego... Ja się nie spodziewałem, że w ogóle coś takiego się pojawi. Fantastycznie, że, że został ujęty tutaj również Fiat w tym zestawieniu, czyli mamy, mamy przedstawiciela ciężkiej, że tak powiem, ligi. Mamy no, ikoniczny samochód wyścigowy, idealne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to tak jak mówiłem tutaj, rozbijając na poszczególne modele, sumarycznie wychodzi powiedzmy ósemka w skali dziesięciu. Jak na Team Transport Uważam, że, że zdecydowanie ten hauler fantastyczny. Nie ma tutaj w ogóle żadnej dyskusji. Niech nikt nie próbuje mnie nawet przekonywać. Uważam, że jest to najlepszy w ogóle, najlepsza ciężarówka, jaka mogła się przytrafić pod względem jakości wykonania do tej pory w moich rękach. Nic lepszego nie widziałem od Hot Wheelsa na pewno. Natomiast jeżeli chodzi o G T O, no to mówię tutaj jednak to tampo troszeczkę, <laughs> troszeczkę, no strasznie mnie to irytuje i, i mocno dyskwalifikuje. Natomiast sam cast jak najbardziej godny polecenia. Oczywiście lusterek brak. W jednym, drugim przypadku to też powiedzmy te, te noty minimalnie obniża. Natomiast wszyscy doskonale wiemy, jak te lusterka mogłyby wyglądać w przypadku tego samochodu, tego transportera i mogłoby być nieciekawie. Jeżeli chodzi o, o to, czy warto, zdecydowanie w okolicach tych stu dwudziestu dziewięciu złotych to jest maks, co można zapłacić. Natomiast już widzę, że gdzieś tam sklepy wyczaiły, że się tak wyrażę, krew. No i widzę, że już jeden ze sklepów oferuje w okolicach stu osiemdziesięciu złotych za sztukę. Na Vinted gdzieś tam fruwają w okolicach stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu złotych również. Uważam, że absolutnie ten zestaw nie jest tyle wart. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, że wątpię, aby, aby te zestawy były tańsze z czasem. I pamiętam doskonale, jak żeśmy na Discordzie rozmawiali, że pierwszy rzut bodajże z iModels był za sto dziesięć złotych i któryś z użytkowników stwierdził, że się wstrzyma, będzie na pewno tańszy z czasem. Kurde, Ferrari to jest nowość, pamiętajmy o tym. Jest duży hype na Ferrari. Na dwoje babka wróżyła. Natomiast pamiętajcie, że są jednak te zestawy, które mocno podbiły cenę, pomimo tego, że początkowo nic nie wskazywało na to. Rynek też wątpię, żeby się nasycił nagle wybitnie, bo powiem szczerze, że sklepy dosyć mocno reglamentują. Ja obserwowałem dosyć mocno te oferty. Na pierwszy rzut się nie załapałem, bo przespałem. Później właśnie w Korobie pojawiły się kolejny rzut bodajże trzydziestu czy czterdziestu sztuk, więc od razu zakupiłem. I nagle zniknęły, tak? Później widać, że pojawia się znowu w iModels jakiś rzut, nie wiem, trzy, kolejnych kilkudziesięciu sztuk w zawrotnej kwocie i widać, że to wszystko schodzi, słuchajcie, że są jednak chętni na to. No dla mnie to jest po prostu niepojęte i uważam, że ten zestaw nie jest absolutnie wart takiej kasy i za te sto siedemdziesiąt złotych możecie już kupić dużo lepszy hauler, dużo ciekawszy pod względem jakościowym, a Ferrari można z Kyosho również w następnym rzucie sobie w ramach tego kupić i powiedzmy za bardzo zbliżone, zbliżoną kwotę można szarpnąć dużo ciekawszy zestaw. Natomiast mówię, sto trzydzieści złotych z przesyłką to jest maks, co można za to położyć. Uważam, że to jest i tak co najmniej dwie dyszki za dużo, powiedzmy piętnaście złotych za dużo. Nie spodziewałem się, że to powiem, Nie spodziewałem się, że ten samochód aż takie wrażenie na mnie zrobi, ale uważam, słuchajcie, że jeżeli lubicie te cięższe, cięższe warunki, to naprawdę się tutaj nie zawiedziecie. Jeżeli przymkniecie oko na to tampo, nie zwracacie na to uwagi, to i G T O was nie, nie, nie rozczaruje, bo mówię, wizualnie od boku, jak widzicie, ono jest fantastyczne. Ono z tyłu jest fantastyczne, <laughs> natomiast no, mówię, no ta kalka lamp przednich jest, jest dyskwalifikująca dla mnie totalnie. I tak, moi drodzy, dotarliśmy do końca, za co Wam serdecznie dziękuję. I jeszcze raz zapraszam Was oczywiście do dołączenia do serwera Discordowego Łowcy Hot Wheels. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, do zapoznania się z innymi, z innymi materiałami na kanale. Zachęcam Was również do udostępniania filmu swoim znajomym. Jest Was naprawdę tyle, że, że widać, że te materiały mocno Was nie nużą. O, może w ten sposób i gdzieś tam ktoś coś podsyła. Widzimy się na T M S-ie dziewiątego listopada, a tymczasem wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.